Witajcie kochani, ja jestem Ucholek, jesteście na kanale Ucholek Game, cała reszta. Dziś na kanale unboxing kilku giereczek, które sobie niedawno zamówiłem. No te trochę wcześniej, ale te niedawno przyszły. Długo nie było nic na kanale wrzucane, bo no niestety praca, dom i wszystko inne. To się zbiega, że czasu brakuje. Niestety, ale może nie przedłużam, nie będę wam z tym zanudzam. Ważniejsze jest, co jest w tych paczkach, nie? Tak ja myślę, więc zacznijmy sobie od tej. To kupiłem lokalnie na OLX-ie gdzieś tam. Tu chyba nie potrzebujemy żadnych noży, żeby otworzyć. Jest to gra na PlayStation 4, The Evil Within, za 50 zł. No i tak było, plus przesyłka tam 7-8 zł. Ze sklepu Player One. Gra jest po polsku. O, jest fajnie książeczka jakaś. Tutaj cena o 50, 89 do 50,99, przepraszam. Jest jakaś książeczka nawet. Wolfenstein. O, jakiś kodzik pewnie. A, tragedia. <laughs> Kodzik jakiś może być niedziałający, tak czy tak. Last Change Pack. Ktoś pewnie już i tak użył go. Dobra. Niby jest po polsku. Player One. Jest to kontynuacja horroru w stylu Residenta takiego i Silent Hilla, którego ogrywałem na live'ach. Zresztą zapraszam na live'y z tej gry, bo będą już niedługo. Albo już są. Zależy, kiedy ten filmik wrzucam. Coś ze światłem tu się dzieje, bo niestety pogodę mamy jaką pogodę mamy na dworzu. Gierka jest bardzo... Jedynka mi się bardzo spodobała. Sprzedawca zapewniał mi, że jest po polsku, zresztą tu napisał. Zresztą mamy z nim dobry kontakt, więc myślę, że będzie po polsku. To sobie tutaj odłożę. A tego The Evil Withina tutaj sobie położę na moim stojaczku. Niech tak stoi, się prezentuje. Pierwsza giereczka. Drugą giereczką jest tutaj giereczka. Też nie pamiętam, czy to było z OLX-a chyba też. Kurde, nie lubię zapakowanych tak gier, bo się boję, że coś sobie zrobię z nimi, nie? Jak tak odcinam, nie? Musiałem tak zrobić, no. Ktoś to tak fest zapakował, no to fajnie, że tak fest zapakowane. Ale to jest zawsze strach, że się coś pudełko porysuje i te inne sprawy. Więc Tu nie pamiętam, czy tutaj to jest, nie pamiętam, co to jest za gra. Tutaj, tu wiedziałem, co to będzie za gra akurat. Tu nie pamiętam, to jest, wiem, że mam dwa gry na PlayStation 4 zamówione. Były. I to chyba jest na PlayStation 4 po formacie już widzę. Zaraz oczom się ukaże jaka. Kurde. Chwała sprzedającemu. Chwała. Ciężki był z nim kontakt, jak to jest tam na PlayStation 4, ale... Jezu. Nóż niestety nie jest do ostrych nie należy. Masakra. Fajnie zapakowane, nie? Dobra. Otwieramy. Cyk. A jest to gra. Wow, ale zapakowana. <laughs> No nie. Gdzie to się wyciąga? Tutaj. Zobaczcie, jak zapakował. <laughs> Dziwnie. Dobra. Jest to gra też na PlayStation, jest to gra też na PlayStation 4, Mortal Kombat XL. To jest ten z wszystkimi nimi postaciami tam od razu. Ten Mortal Kombat jest included in Bo' Rai Cho, Leatherface, Jason, Triborg, Predator, Alien, Termor, Goro and Tanya. To są niby te postaci, które są tutaj dodane, bo w X-ie zwykłym, czyli dziesiątce były bez tych postaci. Tutaj sprzedający też mnie zapewniał, luźna płyta, no niestety. Też mnie zapewniał, że jest tutaj po polsku. Zaraz sobie sprawdzimy przez numer Cuza. No, jak dobrze to czytam. Czy Kuza. Tutaj przez ten numerek można sobie sprawdzić na internecie, czy są gry po polsku, czy są wydania polskie, czy są języki polskie. Nie wiem, czy kiedyś ktoś to powiedział, ale tak można sprawdzić. Jak ktoś kupuje, to może się tym sugerować, tym numerem, na internecie go wpisać i wtedy tam są, czy to jest, czy jest tam napisy są, czy cokolwiek, nie? No dobra, Mortal Kombat to chyba każdy wie, co to jest za gierka. To jest bijatyczka. Niby to jest bardzo dobry Mortal Kombat. Ja sobie sprawdzę, nie grałem jeszcze w bijatyczkę tego Mortal Kombata. Jedenastki byłem nawet zadowolony. Podobała mi się fajna grafika, to wszystko, więc myślę, że ta dziesiątka, czyli XL, będzie bardzo dobrym tytułem dla mnie. Zresztą na pewno zapraszam na live z tego Mortala Kombata też. I teraz następna paczucha, następna gierucha. O, to jest gra, już wiem jaka. Z tą grą wiąże się pewna historia, jak ją zamawiałem. Bo zamawiałem ją na... Widać, jaka to już jest gra praktycznie. Zamawiałem ją na facebookowym marketplace. Znalazłem tam gry na Wii. I te gry na Wii Były po 20 zł miał i były dwie części, znaczy dwa House of Deady, tak jak tu widać, fajnie zapakowana, dziękuję mu bardzo. Bardzo młody człowiek to sprzedawał zresztą. Miał dwa House of Dead, to House of Dead ten Overkill i miał jeszcze House of Dead dwójkę i trójkę. Tyle, że o, jest ładnie wszystko, komplecik, elegancko, bardzo fajnie. Tyle, że mówił, że sprawdził tamtą grę przed sprzedażą mi, bo ja powiedziałem, że chcę obie giereczki. Sprawdził je przed sprzedażą i tamta nie działała mu, bo taką od kolegi dostał z powrotem, bo pożyczył mu i nie działała. No i jego ojciec wyrzucił tą grę razem z pudełkiem, z płytą. No tak twierdził, mi się zdaje, że to jest prawda, bo to młody człowiek był, tak mogło się stać. Ja mu tam napisałem, że mógł mi ją sprzedać nawet jak była porysowana, ja bym sobie może ją odratował. Ale niestety, no i tak poszła koło nosa House of the Dead, dwójka i trójka, niestety została wyrzucona przez niego, przez jego ojca ze śmieci i niestety już nie mogłem ją mieć. A były za bardzo fajne ceny. Tą giereczkę kupiłem za 20 zł i tamtą też miał wystawione za 20 zł. Razem z przesyłką by mnie kosztowały to 50 zł te dwie części, więc ta mnie kosztowała 30 z przesyłką. Widzę, że to jest fajnie wszystko, komplecik. Muszę zobaczyć, jaki stan jest w ogóle tej płyty, bo jak tamta była porysowana, to nie wiem, jak to będzie. Jak ta będzie. Jest fajnie, komplecik. Zobaczę sobie. Pam, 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 pam. Zaraz będzie. Wiadomo. Cyk. No, ta jest popalsowana tylko, ale zero rysek. No to podejrzane, że tamta była porysowana aż tak. Albo nie działała, choć mogło być coś z konsolą. No. House of Dead to jest gierka, to jest, jak to się mówi, shooter na szynach, nie? Czyli jedzie się i się strzela. Do tego używa się zaperka, którego bardzo tam w jednym tylko rezydencie na razie używałem. Ale spodobało mi się to z zaperkiem, to granie, więc sobie zamierzałem zakupić tą giereczkę. Zresztą tą dwójkę i trójkę na House of Dead też zamierzam sobie kiedyś zdobyć. No niestety, no nie udało się w tamten sposób tego sprzedającego, więc taki to jest shooterek do zombie. Strzela się do zombie, może to tak wszystko tak jeszcze bardziej przestawię tutaj, żeby się zmieściło. No i mam jedną giereczkę z seksa do otworzenia teraz, więc nie przedłużam tych moich, kurde, co chwilę statyw ruszam, ponieważ jest ciężko, powiem wam szczerze, ciężko jest otworzyć te gry.
Tutaj na tym moim małym oknie nagraniowym. O Jezus. Przepraszam wszystkich. Ale już otwieram. Wszystko dzisiaj tak ciężko. Kurczę. No, muszę to odstawić kawałek dalej, bo nie idzie tego otworzyć tak, jakby się chciało. O, już się dorwałem do giereczki. Jest to giereczka też bardzo, można powiedzieć, rzadka. Nie wiem, czy rzadka do końca, ale rzadka w tekście. Ja tam czasami przeglądam sobie. Kurczę, bez paragonu, bez niczego. Jest to Virtua Fighter 4 Evolutions. Jest i fakturka. Niestety nie ma książeczki. To normalne w ceksach. Ale to nic. Zobaczymy stan. Albo była szlifowana, albo wygląda elegancko. Virtua Fighter Evolution. Szkoda, że nie ma książeczki, ale jest giereczka za to. Nie mam jej w kolekcji. Mam Virtua Fightera jedynkę, znaczy czwórkę bez Evolution. Evolution. Quick Stage, tu, no. Giereczka mi kosztowała 30 zł. Bardzo fajna cena. Od Segi znowu ładnie, pyk. Jestem ciekawy, zresztą uwielbiam giereczki na PlayStation 2. Kolekcjonować. Jak ktoś śledzi mój kanał, to wie, że tak, że lubię tą konsolę chyba najbardziej. Chociaż teraz czwóreczka podbija moje, jak to moje się ego. <laughs> Zobaczę tam, dobra, Paragonu nie będę patrzył, bo tam będą dane jeszcze. Jest to bijatyczka, no nie wiem w ogóle, powiem, te Ultimate Evolution of the Series Face to face, coś jest dodane pewnie niż w tej zwykłej części. Może zresztą sekundkę. Sekundkę, zaraz wyciągnę tą oryginalną, gdzie ja ją mam, znaczy się czwórkę, już ją mam. Kurde. I nawet nic nie spadło. <laughs> O, a tak wygląda czwóreczka Virtua Fighter, czwóreczka, nie ten Evolution, chociaż ten Evolution nawet podobne. Zobaczymy, to jest w mojej kolekcji, mam książeczkę, bo to ja wiem, że mam tu książeczkę, jest taka fajna, ciosy, wszystko razem, ta instrukcja.
Ta, tu jest 13 fightersów, czyli 13 postaci, a w tej części jest 15, czyli dwa nowe. No właśnie, czym się różnią? No to już wiadomo, czym się różnią. O, Alnef Quest Mode, Improved Graphic Record Station. I przez internet można, tak? O, tak chyba coś tu pisze. Data from net. Virtua Fighter Net. Możliwe. Możliwe, no. Dobra, to sobie odłożę. Szkoda, że nie ma książeczki w tej, co zdobyłem, ale bardzo fajnie. Udało mi się wyrwać za 3 dychy. Tutaj seksowe naklejeczka jakaś tam. Jestem bardzo zadowolony. Szkoda tylko, że nie ma książeczki. Cena, myślę, że 30 zł za tą giereczkę to jest bardzo dobra, bo widziałem ją tam na innych portalach aukcyjnych za 60. Tak samo tego Overkilla na Wii też widziałem bardzo drogo, więc... No i następny stojaczek do giereczki. To by były wszystkie gierki, które zakupiłem sobie ostatnio. Moje zakupy growe właśnie tak się prezentują. Nie wiem, czy to dobrze widać, bo teraz słońce mi tak świeci w oczy. Tu się pewnie odbija. O, dwie na PlayStation 4, jedna na Wii i jedna na PlayStation 2. No niestety na PlayStation 3 nic się nie udało zdobyć ostatnio i na Xboxa 360, chociaż mam w planach cały czas jedną gierkę na 360 do kolekcji. Ale jestem zadowolony, że na PlayStation 2 powiększa się dalej moja kolekcja. I na PlayStation 4 już to naprawdę będą chyba... Już mam sporo tych gierek do kolekcji. Na Wii też mi się powiększa. Bardzo się cieszę z tego powodu. Dziękuję Wam wszystkim, że oglądaliście te moje ten mój unboxing tych gierek. Ucholek żegna się z Wami. Zapraszam Was na Discorda mojego. Tam chłopaki ładnie to prowadzą. Pozdrawiam ich serdecznie i dziękuję im za to. I zapraszam na live'y. No niestety trochę rzadko się teraz ostatnio trafiają, ale są. I zapraszam wszystkich. No, będzie na pewno z The Evil Within, z Mortal Kombat XL też będzie. Zapraszam, więc żegnam się z Wami Ucholek. Cześć!